Rektor Kolegium Jezuickiego w pobliżu Reszla podawał, że w latach 1640-1658 odnotowano około 600 cudownie wysłuchanych próśb uleczeń, nie mówiąc o nieprzeliczonych łaskach wewnętrznych, których nie notują żadne statystyki. Przybywali tu królowie polscy: Zygmunt III, Władysław IV, Jan Kazimierz, Jan III Sobieski. Wśród paramentów liturgicznych znajduje się ornat własnoręcznie haftowany przez żonę Jana III, królową Marysieńkę. Wkrótce kaplica okazała się za mała. W 1681 roku jezuici przystąpili do budowy nowej, okazałej świątyni. Ofiary na ten cel napływały z całej Polski. Konsekracji dokonał w 1693 roku biskup warmiński Stanisław Zdąbski. Z chwilą rozbiorów Święta Lipka stała się obok Gietrzwałdu główną oazą polskości i wiary dla mieszkańców Warmii i Mazur. Mawiano wówczas, czym Częstochowa dla Polski i Ostra Brama dla Litwy, tym Lipka dla Warmii i Mazur. Przez cały okres zaborów byli w tym sanktuarium polscy kaznodzieje i aż do hitlerowskiego zakazu w 1939 roku głoszono tu kazania w języku polskim. Do 1939 roku działała tu także polska szkoła. Dla miłośników sztuki Świętolipska świątynia jest jednym z najwspanialszych zabytków baroku w architekturze, rzeźbie i malarstwie. Została uznana za najpiękniejszy kościół barokowy w Europie Północno-Wschodniej. Dodatkową atrakcją są przepiękne organy ze sceną przedstawiającą zwiastowanie Najświętszej Maryi Panny. W Świętolipskiej Szkole Muzycznej uczył się wielki syn Warmii, Feliks Nowowiejski. Improwizował na miejscowych organach. Z murów starej świątyni wyszła też muzyka Nowowiejskiego do słów Roty Konopnickiej. To tutaj powstała muzyka do słów Roty Konopnickiej Nie rzucim ziemi skąd nasz ród. Jednakże przepyszny barok nie może przesłonić cichej, dyskretnej rzeczywistości, że tutaj właśnie Maryja obrała sobie miejsce. Po II wojnie światowej powrócili jezuici i objęli opiekę nad sanktuarium, którego szczególnym charyzmatem jest wolność pielgrzymowania oraz modlitwy protestantów i katolików.